Witamy serdecznie, moi drodzy. Przepraszamy za miganie, ale niestety nie da rady tego migania zrobić.
Ale widzicie? Jaki widok?
Natomiast macie widok za to.
Jaki widok? 32?
Trzecie, bo weszliśmy pieszo jedno.
A przepraszam, 33. piętro Olivia Star w Gdańsku. A co tu się znajduje? Arco by Paco Perez, 6 gwiazdek Michelin. Ha! No i co powiecie? Będę zaraz jadła 20 dań i po prostu padnę tutaj trupem pod spodem.
22 dokładnie. Nie wiemy, czy damy radę wszystko w jednym odcinku, więc w razie czego będzie drugi odcinek.
No, ale...
Damy wam znać później.
No. Nie, nie, nie. Przyszłam tutaj z myślą, że zjem 10, ale jednak nie. O!
Dostaliśmy kopertę, moi drodzy.
Taka koperta już mi się kojarzy z pewnym inną restauracją z gwiazdką. Tutaj nie ma niby gwiazdki, ale mimo wszystko. Ojej. O, słuchajcie, czekajcie, bo karteczka ze środka wyleciała. O. To jest nasze menu. Będziemy jedli ślimaczki, kaczuszki, ostrygi, krewetki i różne takie smaczności.
Ja najbardziej czekam na konika morskiego.
O, konika też będziemy.
Jeszcze nie jadłem nigdy.
I gołębia, którego nie znoszę. No zobaczymy.
Gołębie są najlepsze.
Dobra. No to
To czekamy i będziemy wam zaraz demonstrować, co jemy.
W linie troszkę inna forma, płynny w środku, więc tego na raz, tak żeby środek trafił tam, gdzie trzeba.
na raz. Dobra.
Następnie winniczki z borów tucholskich z odrobiną chili i na zakończenie burak z pomarańczą.
O, super.
Super, dziękujemy.
Dziękujemy. No to już słyszeliście, co pan opowiadał. Zupka cebulowa. Nie wiem, czego mam zacząć. A to jest na one bite'a, to ja to szybko zjem, zanim to się znowu... To jest cebularz nielubelski. O!
Jest bardzo słodkie było to.
Tak, bo mak dodawał takiego tego. To był taki cebularz lubelski. To widzicie, to jest zupa, ale zupa jest na białym winie, jest bardzo słodka. Fajna jest taka w smaku. Ja nie lubię ślimaków za bardzo. Ślimak z chili.
Ale dobra ta zupa.
No. Mięciutkie.
Ślimaczki. Jak to się mówi, ślimak, ślimak, wystaw rogi. No i wystawił.
Z Borów Tucholskich. Nasze. Polskie ślimaki.
Czuć, że rodzime. Francuskie są bardziej gumowe.
Są gumowe, ale lekko gumowe. Ten sos chili wcale nie przeszkadza, bo nie jest taki mocno ostry. Zaraz powiem, że ostry.
Nie, może być.
Burak z pomarańczą. A tak, tak jest napisane w menu. Burak z pomarańczą.
Czułem.
To są takie one bite'y też, widzicie? O, takie one bite'ki. Beza. To jest beza z buraka. O, to było zaskakujące.
Jesteśmy przy jakiej części?
Przy ogrodzie. To są rzeczy z ogrodu.
Ogród.
Czyli cebulka, ślimaczki, które łażą po ogrodzie, wiecie, nie? Buraczek.
Chyba najlepsze były te ślimaki.
Tak.
I zupa.
Mati ze mną za zupą. Mati ze mną za zupą. A co na drugim? Ja ten burak, bo mnie zadziwił. Ta beza z buraka. To też było fajne. Ten cebularz w formie takiej płynnej, bo w środku był taki... Zupa była taka.
Znaczy ogólnie wszystko było bardzo dobre.
Ślimaki najgorsze.
Nie, ślimaki były najlepsze. Okej, moi drodzy, pokażę wam, jak wygląda jeszcze raz menu, tak trochę bliżej, żebyście widzieli, bo tak przynajmniej nie miga mi o ekran.
Tutaj szef opowiada o tym, co go skłoniło do wyboru takiej, a nie innej kuchni. Jest fajnie powiedziane właśnie, skąd brał z ogrodu te, jak to się nazywają te
Pomysły.
pomysły. O, dziękuję, tak.
Że zawsze w rodzinie zawsze
Tak.
mieli ogród i pamięta, że jego tata zawsze przygotowywał grunt. On zbierał też różne owoce i warzywa.
I ślimaki.
Ślimaki.
<laughs> I chodziły ślimaki.
Tu nie ma nic o ślimakach. A nie dobrze! A dziadek zbierał ślimaki po deszczu.
No, no. No przecież mówię.
A dziadek zbierał ślimaki po deszczu, no.
No. Pewien mądry mi to przetłumaczył, który tutaj siedzi, więc wiem o tym.
No. A tak, moi drodzy, wygląda nasze menu. Jeszcze raz wam pokażę. Nie wiem, czy będzie widać, zobaczymy.
Jesteśmy w połowie zielonej części.
Tak, jesteśmy tutaj, widzicie, są cztery części. To jest część taka bardziej już deserowa, ta czerwona. Jesteśmy na zielonej na razie. Potem przeniesiemy się do wody.
Tak.
Potem będziemy mieli las i na końcu chmury, czyli desery.
Słuchajcie, ta oliwa,
Tak właśnie, teraz dostaliśmy chlebek domowej roboty z sezamem, tak?
którą dostaliśmy do chlebka, tutaj pieczonego, z sezamem, tak.
Dobrze wiem? Z sezamem. I do tego oliwa, która jest wytwarzana już od 100 lat, ręcznie robiona w Hiszpanii.
W Hiszpanii.
Próbujemy. Nie wiem, czy jest sens zapychać się tym chlebem, jak przed nami jeszcze ciągle 18 potraw.
Ale jest przepyszny, tak. Ale jest taki dobry. A oliwa jest taka gorzka, wiecie, taka, aż szczypie w język, to znaczy, że jest bardzo dobra. Dobrej jakości.
Tylko powiem, że chleb nie należy do tych 22 potraw, które tutaj się je.
Czyli ciągle jeszcze przed nami tyle, ile było.
A dobry ten chleb. Oliwa też bardzo dobra. No.
Dobry początek. Zobaczymy, co dalej.
Dobry początek, rozkręcają się, rozkręcają się. Moi drodzy, zupka. Minestrone, czyli zupka.
Warzywna włoska. Szefem tutaj w Arco jest włoski szef kuchni i dlatego mamy też połączenie smaków włosko-hiszpańsko-polskich. No, próbuję.
No, to co czuję i co mi się kojarzy z włoską zupą minestrone, to jest seler naciowy. I rzeczywiście ten seler naciowy tutaj występuje.
I rzeczywiście każde warzywo ma innego rodzaju chrupkość.
I ma inny smak, tak, to prawda. Dzięki temu zachowuje swój smak. A bulion jest taki bardzo esencjonalny z kolei, nie? Ale nie przeszkadzający. Ale to jest makaron to?
Aha.
Tak, który sami tak jakby tworzymy, ale on ma taką bardzo ciekawą teksturę.
Aha, okej. Mhm.
Rekomendujemy wymieszać też całość, spróbować właśnie tych różnych tekstur.
A ta pianka z czego jest?
Pianka jest zrobiona z parmezanu.
Z parmezanu. O, dobrze.
A kawior sferyczny?
I w środku znajduje się też taka kremowa forma ziemniaka między innymi.
Okej.
Kawior z oliwy z oliwek.
O.
Jest to nawiązanie akurat do dania, które było takim rodzinnym daniem naszego szefa Antonio. On wspomina, gdy jego tata właśnie przygotowywał makaron z ziemniakami, który też troszeczkę jest takim prostym smakiem dla Kalabrii.
Mhm. A proszę.
Dla Kalabrii. Okej, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Zobaczymy ziemniak z parmezanem w takiej trochę nowoczesnej wersji. Ja już jem.
Te rurki to jest z ziemniaka zrobione.
No. Mmm. A słuchajcie, ta pianka z parmezanu, ona się rozpływa. A pod spodem jest jeszcze mus z ziemniaka. Ale to jest smaczne. Wiecie, co jest fajne w takich restauracjach? Że nawet jak się to nagrywa, później się to pokazuje, to w życiu wam nie opiszemy tego smaku. Jeżeli sami tego nie spróbujecie, to my nie jesteśmy w stanie wam przekazać tego, co my teraz jemy, bo to jest takie niespotykane.
Fajny jest ten kawior z oliwek.
A nie jadłam tak. A, taki gorzki.
No.
No. Czyli to było to, no. Mm. No na razie to jak dla mnie to jest najlepsze danie. Makaron z parmezanem i z oliwą z oliwek.
Są też chipsy z czosnku.
Tak, i pomyślcie sobie, jak sobie zrobicie makaron z parmezanem i z oliwą z oliwek, jak to wygląda, widzicie to, nie? A teraz zobaczcie, jak to wygląda.
To jest makaron zrobiony z ziemniaków. Do tego pianka z parmezanu i kawior z oliwy.
Ale pyszne to jest. A ja jestem w ciężkim szoku. Jak można takie rurki zrobić? Kuchnia molekularna się kłania. Ojej, to jest z jakimś żelem. Wiecie, że ja nie lubię kopru.
Ale to jest takie dla wegan. No bo mleko z nerkowcem, z mlekiem z nerkowców.
No.
No.
To jest, moi drodzy, koniec pierwszego rozdziału ogródka.
Trochę mi konsystencja tego kopru przeszkadza. Wydaje mi się, że jest troszeczkę jakby taki włóknisty mocno, jakby nie obrany, ale no nie wiem, może mi się tak trafiła. Za to ta mleczna część bardzo dobra.
Tak, ja się zastanawiam, jak ja mam to mleko wziąć.
Strasznie hałasujemy.
To są bardzo płaskie talerze.
No. Takie słodkawe. Ciekawe dość.
Tak, koper włoski dobrze robi na gazy.
No to akurat prawda. <laughs> Oho. Ja tu coś mądrego chciałam powiedzieć. <laughs> Nie mogę.
Tapasy morskie przed Państwem. Przejdziemy do właśnie darów wody.
Mhm.
Pojawia się ostryga między innymi.
Mhm.
Giraldo numer 5. Rolls Royce wśród ostryg.
Mhm.
Bardzo taka kremowa, teksturalna ostryga. Potem proponujemy przejść między innymi do chrupiącego łososia, który też znajduje się na stole.
Okay. Mhm.
Za chwilkę pojawi się jeszcze tutaj tartaletka z kawiorem.
Mhm.
Kawior od Antoniusa, jeden z najwspanialszych polskich producentów, odmiana jesiotra syberyjskiego.
O.
I tutaj jeszcze mamy chrupiące takie tacos katalońskie w połączeniu z małymi krewetkami oraz majonezem cytrynowym.
Mhm. Dziękujemy bardzo.
Super, dziękujemy bardzo. No dobrze, słuchajcie.
Przyszło coś, co ja uwielbiam, po prostu owoce morza w takich małych, fajnych rzeczach. O Jezus, nie wiem za co się wziąć.
Tak, słuchajcie, tutaj ostrygę można łatwo otworzyć.
Najpierw ostrygę trzeba zjeść. To trzeba wychluptać, ja nie cierpię tej ostrygi takiej surowej, o Boziu.
Słuchajcie, ostryga. Otwieramy ostrygę po prostu sobie, o.
Będę się modlić teraz.
Widzicie, ręką można otworzyć. Czekajcie, bo sól mi tutaj spadła. I tu już jesteś po ostrydze. Ja dopiero przede mną jest ostryga.
Matko, jaka dobra. Ona jest taka delikatna. Jak masełko smakuje. Potem pan mówił, żeby zjeść sobie tego. O Jezu, a nie mogę. A można jeszcze dokładkę. Tak? Ale takie morskie, jakby z morza dopiero wyłowione. Świeżuteńkie.
Z cytrynką.
O Jezu, jakie dobre. Tutaj mamy tartaletkę z łososiem. To sobie najpierw zjemy może też to.
Tartaletka jest malutka, jak wszystko zresztą. Zobaczcie, jak się ma 22 dania plus jeszcze inne dodatkowe rzeczy, to...
Ale dobra. A tu jest na chipsie coś, co jedliśmy w Madrycie kiedyś. Zobaczcie. Takie malutkie kreweteczki. One trochę tak drapią w gardło. Zobacz, jak to.
Bo to są krewetki w całości. Małe krewetki je się w całości.
O, chips pomidorowy jest do tego. Z parmezanu.
Czyli je się z głową, z oczami, z mózgiem, ze wszystkim.
Tak, ale one nie drapią. To są takie, co nie drapią.
Ale to jest dobre.
Ja zjadłem to.
No ja to zostawiłam, bo takie to dobre, że chciałam sobie zostawić to.
Rewelacja.
Słuchajcie, i to. Jeden z najdroższych i najlepszych kawiorów w Polsce. Z jesiotra.
Odmiana jesiotra syberyjskiego.
A to się je ten papierek? Czy co to jest?
Tak, bo to jest tartaletka.
A, dobra. To ja to na raz może.
To zobaczymy, czy się je.
No tak, wafelek to.
Wafelek. Ja będę się delektował tym kawiorem.
O, czegoś takiego jeszcze nie jadłam. Ciekawe.
Czy jeszcze w środku coś jest?
A mus taki, to jest a la creme fraiche takie. No.
Ale to dobre.
No, bo to było czuć, że to leży na takim creme fraiche. Z chrzanem.
Konik morski stworzony z kalmarów. Ta intensywna czarna barwa pochodzi z sepii, czyli tutaj mamy atrament z ośmiornicy. I pojawia się tutaj taki aromatyczny bulion też na bazie kalmarów. Oprócz tego jeszcze wodorosty morskie typowe dla regionu Katalonii.
Super, dziękujemy.
Dziękujemy.
No i moi drodzy, jestem rozczarowany, bo myślałem, że dostanę konika morskiego, to nie był konik morski.
Czyli to nie jest konik. Z kalmarów konik. No to jest Katalonia na talerzu.
Słuchajcie, nie był to prawdziwy konik morski, ale może to i dobrze, bo to było bardzo pyszne.
Przypomniała nam się Enoteka. Byliśmy właśnie u szefa Pereza. Taka podobna kuchnia. Bardzo dobre. Coraz lepiej.
Pyszna zupka. 12. danie. 10. 10 to go.
Ryba morska przygotowana na węglu drzewnym. Mamy majonez szczypiorkowy, odrobinę glonów nadmorskich, z pancerzy i końcówek krewetek.
Okej.
Przygotowaliśmy aromatyczny wywar i kremowy ryż z oliwą z oliwek.
Wow. Super.
Super.
Pięknie. Już nie muszę jeść, widzę, że jest dobre. <laughs>
Szkoda niszczyć takie ładne.
Dziękuję bardzo. Ojejku, no. Dziękuję. Jest taka mięsista krewetka. Carabineros.
Ja wam powiem coś o ryżu.
Carabineros rojos.
O, dobre.
Nie wiem, słuchajcie, co to jest, a to są chyba jakieś części krewetkowe, które my teraz jemy. O te. Nie?
Nie. No oczywiście, że chyba tak.
A, no, no.
No to są chipsy zrobione
Jakieś odnóża.
z nóg krewetek zrobione chipsy.
Ale ten ryż jest taki intensywny, taki morski.
Ale dobra ta krewetka.
Nóżka krewetki. Pyszna.
To drapie w gardło właśnie. No w sumie, jakby mi ktoś nie powiedział albo nie wiedziałabym, to bym nie wiedziała, że jem odnóża. Ale krewetka jest taka, ludzie, no nie wiem, co mam powiedzieć, no.
Nie jedliście jeszcze takiej krewetki.
No czasami tak mam, że jak jestem w takich restauracjach, to mi się na płacz zbiera. Że mogę być w takich miejscach. Właśnie to jest ten moment.
To my będziemy jeść i płakać i potem się odezwiemy.
Zamykamy drugi rozdział turbotem śródziemnomorskim zainspirowanym Gaudim, a w zasadzie jego twórczością w Barcelonie parkiem Güell.
No właśnie, to chciałem powiedzieć, że to tak.
Ojejuś.
Tak jak on uwielbiał bawić się kolorami, tak my zachęcamy do zabawy kolorami na talerzu.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Mamy rybkę, moi drodzy. Bardzo dobra rybka. Kolory Gaudiego na talerzu. To jest turbot, tak?
Turbot, tak. On jest chyba gotowany. Albo parowany. Co to są te kolory? O, jakie to słone. Słone, kwaśne, gorzkie, matko. To są jakieś oliwy, czy co to są? No popatrzcie, jak ja sobie to porobię, ale będę miała. To jest dopiero Gaudi.
Już masz Picasso.
No dobra. Nie wiem, coś czuję, że zamiast latać do Barcelony, do gwiazdkowych knajp, będziemy tutaj przyjeżdżać.
No. Zostało nam jeszcze drugie menu do wzięcia.
O, widzicie.
Więc musimy to przejść.
To są jakieś highlightsy, bo myśmy wzięli sobie taki przegląd. Ale jest takie krótsze też. To są wtedy takie najlepsze dania z całej twórczości i działalności tej restauracji.
Tak. Tam jest trochę mniej, jest 10.
No wiecie.
Dlatego zdecydowaliśmy się na 22, bo byliśmy bardzo głodni dzisiaj.
Droga się skróciła teraz z Zielonej Góry, więc nie wykluczam, że tu wrócimy. Nie wykluczam. Zanim zaczęłam jeść, to mówiłam, że my już tu nie wrócimy, więc bierzemy 20 dań.
<laughs>
A teraz się <laughs> okazuje, że niestety trzeba będzie tu przyjechać. Rewelacja.
Od bajgla przechodzimy do tego krakersa z wołowiną i oliwą, a kończymy tradycyjnie Smakującą, niekoniecznie tradycyjnie wyglądającą kaczką z jabłkami.
Kaczka z jabłkami, no właśnie widzę.
A ten bajgiel jest z czym w środku?
Proszę spróbować.
A, to ten ze ścięgnami będzie.
A nie, ja się boję tego. <laughs> Dobra.
<laughs>
Lecimy od tego.
Zaczynamy, moi drodzy, od bajgielka.
To są ścięgna, czy to jest ozór?
Bajgielek.
Z parmezanu koszyczek. Chyba ozór.
Nie. To jest ozór, to jest wołowina, to jest ozór.
To będą te ścięgnięta. Jakieś podroby.
Żelatyna na całego.
O, to właśnie.
W ścięgnach jest zawsze najwięcej tej żelatyny. No są właśnie ścięgna. Ozorki. Z kawiorem pewnie oliwa.
Strasznie duże te ozorki.
Znowu jest kawior sferyczny z oliwą.
A miękkie, twarde? Te ozorki?
I teraz kaczuszka.
Z jabłkiem.
Kaczuszka z jabłkiem.
No to w formie musu takiego. Na takiej prażynce.
Prawie jak deser.
Babciu, co to jest ta piana? No piana jest bez smaku.
Słuchajcie, ja to nazywam czapką papy Smerfa. Tu jest taki papa Smerf, widzicie?
Wonton ze smardzami. I do tego miała być czosnek niedźwiedzi. A gdzie on jest? A to może ten żel.
No to jest ten żel naokoło pewnie.
Tak. Ojej, jaki ostry. I demiglas, ale dobry.
No.
Czy tu musi każde danie być dobre? To nie ma co skrytykować.
Paco Pereza chcesz krytykować?
A co to jest za wonton? Co to jest za ciasto?
Przekroiłem. Czekaj, co to miało być?
Smardze.
Smardze. Smardz mi tutaj tak wylazł.
No, ciasto ryżowe trochę jak makaron ryżowy smakuje. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem właśnie z ciasta ryżowego. Wonton. Nie wiem dlaczego, bo jem danie bez mięsa, a czuję, jakbym jadła mięso, więc ja nie wiem. Chyba mi się już coś popsuło.
<laughs> Bardzo dobre danie.
Trochę twardy makaron, znaczy ciasto.
Znaczy ciągnie się, bo mówię wam, że to jest na bank z mąki ryżowej robione. Ale jest pyszna. Paco Pereza skrytykowałeś?
No nie. Brońcie Panie Boże.
No.
Tak sobie dla żartu mówię.
No.
Słuchajcie, widzicie, jak to wygląda? Normalnie dzieło sztuki.
No ja nie wiem, to słuchajcie, te dania właśnie pod Gaudiego są takie wszystkie, że to trudno potem jeść, bo to jest takie ładne, eleganckie. No i cóż, jesz i nic nie mówisz. Aha, no, kontemplujesz.
Pyszne.
Jadłam już nieraz gołębia.
Ten jest największy.
No.
Ten można byłoby rozsmarowywać po chlebku masłem.
No. No.
Jak masło.
No ta skórka z mandarynki daje taką cierpkość, nie? No. Jak na danie z gołębia to to jest petarda.
Rewelacja. Tak myślałem, że to danie główne będzie rewelacyjne. I tym sposobem zamknęliśmy część las.
Nawiązanie też do tradycji takich kulinarnych śródziemnomorskich, gdzie rzeczywiście też Hiszpanie na przykład po obfitym posiłku uwielbiają zjeść lekką sałatkę na bazie różnych odmian sałaty, pomidorów. My tworzymy polską wersję, czyli mizerię.
Mizeria. Śmietana jak w mizerii. Granita z ogórka. I lody. Na śmietanie, ale ogórkowe. O matka, jakie dziwne. Jeszcze do tego korniszon. Nie, to nie jest korniszon. To jest galaretka.
Jak ja mam zjeść tę śmietanę z tym lodem?
W sensie?
No, śmietana od mizerii z lodem słodkim?
Ale weź te korniszona. Weź korniszona koniecznie.
Korniszonek.
Zakwasi cię. Galaretka. To nie był korniszon.
Ser, który powstał z miłości. W całości od talerza zaczynając, bo Antonio też znalazł Polkę. Te Polki to działają na zagranicznych.
<laughs>
Agnieszkę, więc tutaj mamy deser zadedykowany Agnieszce, Belle Agnès. Co ciekawe, jest to reinterpretacja deseru, który był zadedykowany Helenie Trojańskiej.
O!
Francuski deser z XVIII wieku Belle Hélène, była to wanilia, czekolada i gruszka. Zamieniliśmy gruszkę na pigwowca, na pigwę, przepraszam. Miał być pigwowiec, ale niestety nie udało nam się pigwowca, jest pigwa. Jako ulubiony owoc Agnieszki.
O proszę.
Pigwowiec rzeczywiście też wolę pigwowiec, bo jest bardziej intensywny, ma więcej intensywności. A sam talerz przedstawia suknię Heleny Trojańskiej, również z obrazu z XVIII wieku francuskiego malarza.
Co to? No.
Pięknie to wygląda.
Super, dziękujemy.
No i widzicie? Deser dla mnie. Są tekstury, już widzę, będą pewnie różne smaki, także no chyba czeka nas uczta. Skoro to jest deser stworzony z miłości dla żony szefa, no to musi być coś dobrego. Pawciu, kiedy stworzysz dla mnie jakiś deser z miłości? Aha. To już prędzej ja dla ciebie stworzę jakiś.
Coś na weekend spróbuję upichcić. Ale dobre.
O matko. No i będę tak tylko wdychać.
Pychotka.
A to teraz będziemy jedli końcówkę naszej dzisiejszej przygody kulinarnej. Mamy ciepłe lody w trzech odsłonach.
Żółta, zielona i czerwona.
Trawa żubrowa, czerwone owoce i rokitnik. No to ja zacznę od czerwonych owoców.
Ja zacznę od trawy żubrowej. Oj, bo tutaj od spodu widzę już przecieka.
No. Dickmansy. Jak murzynki smakuje.
Dobre. Słodkie.
Trawka żubrowa.
I rokitnik, moi drodzy, na koniec. Ostatnia rzecz z tego 22-daniowego menu.
Chlip, chlip, ale daliśmy radę, daliśmy radę.
22 rzeczy plus dodatkowo jeszcze chlebek był z oliwą, czyli 23 można powiedzieć. Kończymy.
Powiem wam, że te petit forki to takie chyba najsłabsze.
Najsłodsze.
Jedliśmy w różnych restauracjach te petit forki na koniec i one czasami były tak zaskakujące, że to aż nie wiadomo było, co to jest. To takie wszystko bardzo podobne do siebie.
Bardzo dobre.
Ale to chyba najsłabsze.
Ale więcej zaskakujących rzeczy było wcześniej.
No i tym sposobem, moi drodzy, zakończyliśmy wizytę u Paco Pereza w Arco na 33 piętrze najwyższego budynku w Trójmieście.
W Arco. Oliwia Star.
Największy budynek w Trójmieście. <clears throat> Widok, jak widzicie, na morze.
A, bo się ciemno robi.
Morze. Tam gdzieś widać stadion bursztynowy nasz. W tamtym kierunku jest Westerplatte. Tam też w oddali jest stocznia. Także tutaj widać całe nabrzeże praktycznie z tej wysokości. Więc
Dziękujemy Wam za oglądanie. To było przepyszne, dlatego no, wiecie, że w takich restauracjach to są takie momenty kulinarne i na pewno my wiele z tych momentów będziemy pamiętać.
nie przedłużamy. Tutaj bardzo dużo momentów zostało w naszych głowach z tego pobytu.
Tak, tak.
Część tych momentów staraliśmy się Wam przekazać, ale niestety nie wszystko można
Ale zapraszamy Was, bywajcie przy specjalnych okazjach i może nie tylko właśnie w takich restauracjach, bo to zostaje nie kurczak z jakiejś tam sieciówki albo burger,
z jakiejś innej sieciówki.
tylko właśnie takie dania zostają w pamięci, potem się je wspomina. Dziękujemy. Lajkujcie, komentujcie i... A już nie chcę nic mówić, bo szkoda.
I czekajcie. Już niedługo następne odcinki, więc my już kończymy.
Nie, nie płaczę, nie płaczę. <laughs> Prawie, ale dałam radę.
Skoczę po chusteczki w tym czasie, a wy tutaj już żegnajcie się z nami i papa.